Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R8. Sponsorem magazynu Darz Bór jest X-Yacht, producent odzieży łowieckiej z kamuflażem dymorficznym. Na program zaprasza Państwa sponsor, dystrybutor samochodu Isuzu D-Max Hunter.
Jesień to czas, gdy myśliwi mają wiele ciekawych spotkań, odbywają się hubertusy i wszędzie chcielibyśmy być z naszą kamerą. Niestety z racji tej, że nasz zespół jest bardzo mały, potrzebowalibyśmy supportu, pomocy. Zaprosiłem do współpracy Jarka. Cześć, Jarku.
Siema.
Jarka znacie już z naszego programu, pomagał mi budować ambonę, męczyliśmy się sromotnie, polowaliśmy na jelenie, byliśmy na polowaniu z jego wspaniałym psem. Mam nadzieję, że przyjmiecie go z otwartymi rękoma w naszym programie. Będzie wspomagał mnie w pracy, pojawi się na kilku imprezach. W związku z tym, że październik to czas, gdy jest wiele hubertusów, wybraliśmy się na dwa tym razem do Spały. Pojedzie Jarek, gdzie mam nadzieję uda mu się godnie reprezentować magazyn łowiecki Darz Bór i zapolować na pióro. Ja natomiast wybieram się do Węgrowa, gdzie sprawdzę, jak na ziemi siedleckiej wygląda Hubertus i jak bawią się tam myśliwi. I czy warto tam przyjeżdżać i czy to jest fajna impreza. Jarek,
Jestem. I am ready.
zwarty i gotowy. Mam nadzieję, że w Spale będziesz się bawił dobrze, będziesz godnie nas reprezentował, bo magazyn łowiecki Darz Bór i Spała to naprawdę bardzo ważne miejsce.
Zwarty i gotowy. Jest to dla mnie ogromne wyzwanie, tym bardziej, że, tak jak powiedziałeś, będę reprezentował Darz Bór.
A więc wyruszamy w drogę.
Ale jako innowację ja w ogóle proponuję, tym razem pójdziemy sobie na pieszo. Ja do Spały, ty do...
Węgrowa. Mamy kawałek, więc już wyruszamy i do zobaczenia na miejscu.
Do zobaczenia.
Na szczęście nie będziemy musieli czekać, aż panowie dotrą na miejsce, tylko błyskawicznie przenosimy się do Spały, bo tam właśnie będzie toczyła się akcja dzisiejszego odcinka. A będzie się działo sporo, bo jak tylko przebijemy się przez tumany kurzu, spędzimy bardzo miłe i ekscytujące chwile na polowaniu na pióro. Nasz debiutant oczywiście postara się nie przynieść wstydu ekipie magazynu Darz Bór i wywali w powietrze kilka celnych salw. Po polowaniu przeniesiemy się na uroczysty pokot oraz postaramy się poczuć atmosferę jednej z największych imprez myśliwskich w Polsce. Zapraszamy.
Mamy piękny poranek, zapowiada się piękne polowanie. Jesteśmy pięknie wyspani. Lecimy na zbiórkę.
No to nasz nowicjusz redakcyjny rusza na swojego pierwszego spalskiego Hubertusa. Po długiej i spokojnej nocy spędzonej w Spalskim Ośrodku Przygotowań Olimpijskich, Jarek, niczym zawodowy sportowiec, gotów jest na przyjęcie ponadprzeciętnej dawki wrażeń, emocji i adrenaliny. Co prawda debiutuje dzisiaj przed naszą kamerą, ale odpowiednie oznakowanie wozu pozwoli prowadzącemu gościnnie magazyn Darz Bór koledze Przemka szybciej odnaleźć się wśród myśliwych. W polowaniu zbiorowym, na którym część pojedzie na grubego zwierza, a część na pióro, w tym grupa zapaleńców z sokołami, łącznie weźmie udział ponad 200 dian i myśliwych. To naprawdę spore wyzwanie logistyczne dla organizatorów.
Witam koleżanki i kolegów na uroczystym polowaniu z okazji uczczenia naszego patrona świętego Huberta, Hubertus Spalski 2015.
Wszyscy z uwagą słuchali głównego prowadzącego polowanie, który przekazywał najważniejsze uwagi dotyczące bezpieczeństwa i spraw organizacyjnych. W trakcie sprawnej i szybkiej odprawy zauważyliśmy, że niektórzy zawitali do Spały całą męską częścią rodziny. To ważne, żeby właśnie przy okazji takich imprez przekazywać następnym pokoleniom dobre zwyczaje i kulturę łowiecką na najwyższym poziomie. Kiedy zbiórka dobiegła końca, podzieleni na grupy myśliwi ruszyli ławą w stronę podstawionych wcześniej busów. Taka impreza to m.in. świetna okazja do integracji czy przetestowania w warunkach bojowych swoich czworonożnych przyjaciół. Teraz jeszcze tylko sprawdzenie obecności, żeby wiedzieć po polowaniu, czy wszyscy wrócili i ostatni koledzy ładują się na pokład. Spokojnie, miejsce znajdzie się dla wszystkich.
Przed nami pierwsze ważne zadanie. Musimy pilnować autobusu, którym jadą nasze koleżanki i koledzy, z którymi będziemy mieli przyjemność polować w kole łowieckim Czajka z Łodzi. A polować będziemy na pióro, na bażanta.
Takiego kurzu nie pamiętamy nawet z amerykańskich westernów. Po tylnej szybie po prostu ściekały strugi piachu. Na szczęście podróż nie trwała długo i po kilkunastu minutach byliśmy na miejscu. Powoli naszemu debiutantowi udziela się trema. Nie ma co panikować, kolego. Nikt tu się nie będzie śmiał, jak nic nie uda się trafić. Wręcz przeciwnie. W każdej chwili można liczyć na dobrą radę kolegów, którzy na spalskim polowaniu na pióro są już nie po raz pierwszy. Tu zawsze panuje wspaniała atmosfera, która sprawia, że tak ciężko załapać się na listę polujących. Teraz pora na szybką odprawę i kilka uwag od prowadzącego polowanie.
Właśnie się dowiedzieliśmy od prowadzącego polowanie, że wszystkie bażanty, które zostaną pozyskane podczas polowania, będą podzielone wśród uczestników polowania, czyli polujących.
Rozdam teraz tak, opaski, tak, znaczki okolicznościowe i później damy Państwu jeszcze te kartki.
Także jest szansa, niezależnie od tego, czy strzelę, czy nie strzelę, że do domu nie wrócę z pustymi rękoma. Żona na pewno będzie zadowolona.
Aha, i jak chodzi o
Pod warunkiem, że mąż weźmie się za skubanie. A zresztą nie dzielmy piór na bażancie, czy jakoś tam tak. Najpierw trzeba rozdzielić wśród uczestników jaskrawe, pomarańczowe opaski, aby maksymalnie zwiększyć bezpieczeństwo polujących. Wszyscy sumiennie podchodzą do obowiązków i zakładają odblaski. No, prawie wszyscy. Niektórzy z tego obowiązku zostają zwolnieni, ale z oznakowanym jak choinka opiekunem nic pieskowi nie grozi.
No jestem ciekaw, co wylosujemy. No i wylosowaliśmy numer 15. Uważam, że specjalnie dla nas wybrany. Będzie dobrze.
Tak jak zwykle zaznaczony iksikiem.
Dziękuję. Tak jest.
A zatem mamy numer 15. Podoba nam się. Jak na razie wszystko nam się podoba. To znaczy Jarkowi, naszemu specjalnemu wysłannikowi, który ma wielką ochotę sprawić żonie niespodziankę i przywieźć pięknego koguta na niedzielny rosół.
Zwróćcie proszę uwagę, jak bardzo wyschnięte są pola, jak ziemia potrzebuje wilgoci. Strasznie się kurzy, okropnie. Jeden tuman kurzu, zobaczcie proszę na kolegów, którzy idą za nami, jak mocno zakurzeni są koledzy.
To jest numer 18.
To nie my. My razem z resztą naszych nowych kolegów musimy iść jeszcze kawałek po tym wyschniętym na popiół polu. Na szczęście już za chwilę kurzyć się będzie od wystrzałów, a przynajmniej taką ma nadzieję Jarek.
Zostawiliśmy właśnie na stanowisku numer 14, następnie będzie 13 i następnie będzie nasze miejsce. W związku z tym za chwilę rozpoczną się ogromne emocje związane z dzisiejszym polowaniem.
Właśnie rozpoczęło się pędzenie miotu. Słychać już odgłosy naganki pędzącej w środku. No mam nadzieję, że coś dla nas wyskoczy. Jestem pełen nadziei.
Szeregowy Kowalski czeka cierpliwie na swoją kolej. No może teraz uda się strącić coś na rosół. Nie, nie tym razem. Ten kogut trafi do garnka naszego kolegi z flanki. Szczerze mówiąc, liczyliśmy na szczęście nowicjusza, ale wygląda na to, że na razie płacimy frycowe. Do tego jeszcze ta nieszczęsna trema.
Jesteśmy w tej chwili po zakończeniu pierwszego pędzenia. Emocji to niemiara. No raz próbowałem, zaznaczam, próbowałem strącić kogucika. No niestety doświadczenie małe. No ale może w następnych. Jestem pełen optymizmu, ptaków było dużo. Fajna atmosfera, super polowanie.
Jarek sam nic nie strzelił, ale szczerze gratuluje sukcesu swoim kolegom i liczy zapewne po cichu, że i do niego w końcu uśmiechnie się szczęście. Przecież spalskie Hubertusy słyną z udanych polowań, zwłaszcza tych na pióro. Na razie strącono kilka kogutów, a kilka szczęśliwie dla siebie uniknęło kanonady. Pora wrócić do autokaru i udać się na kolejne łowisko, w którym nasz debiutant może wreszcie będzie mógł coś pokazać nowym znajomym, a nie opowiadać. Nieco pocieszający jest fakt, że nie tylko Jarkowi nie poszło najlepiej na pierwszym pędzeniu.
Pierwsze koguciki strzelone. Jesteśmy po miocie, koledzy postrzelali. Naprawdę bardzo fajnie. Przed nami jeszcze bodajże 3 mioty. Mam nadzieję i liczę na to, że i nam się uda coś strzelić. Teraz ewidentnie widać, że nie mam doświadczenia.
Nie tylko podczas samego polowania obowiązuje na spalskim Hubertusie koleżeńska atmosfera. W trakcie podróży jedni podjadają, inni dyskutują, a jeszcze inni regenerują siły przed kolejnym pędzeniem. W końcu niektórzy machali swoją dubeltówką, aż się kurzyło. Na szczęście Jarek zdaje się być coraz bardziej wyluzowany, a to może mu tylko pomóc. Po krótkiej podróży docieramy w pobliże drugiego pędzenia. Powinno być dobrze. W końcu miejscowi myśliwi od lat prowadzą introdukcję bażanta na tym terenie.
Właśnie muszę się dowiedzieć, jakie stanowisko teraz wylosowałem. Mam nadzieję, że będzie dużo szczęśliwsze.
Jasne, że będzie szczęśliwsze, panie redaktorze. Ostatni fragment trasy przejdziemy pieszo, żeby nie spłoszyć ewentualnych bażantów. Już za chwilę rozlegnie się sygnał myśliwski głoszący rozpoczęcie polowania. Jeszcze tylko farsz dla bażanta i można zaczynać. No proszę, koleżanka chce chyba Jarkowi i pozostałym kolegom narobić tak zwanej siary. Na szczęście dla pozostałych myśliwych chyba też coś zostało. Choć miot był całkiem ładny, to po intensywnym początku nastąpiła długa cisza, z rzadka przerywana jakimś prawdziwym albo fałszywym alarmem. Ale nasza znajoma Diana, jak widać, jest w pełni usatysfakcjonowana. Nie ma więc co się smucić z powodu końca pędzenia. Teraz trzeba się skoncentrować i poszukać zdobyczy, bo nie wszystkie bażanty spadały niemal pod same nogi. Pod nogami też nie mogą się walać żadne śmieci, zwłaszcza pozostałości po amunicji. Wydawało mi się, że jeden spadł właśnie gdzieś tutaj.
Nie, tu nie, udało nam się tu z przodu. Dwa, obydwa tu spadły, przy mnie. No i poleciał pies i nie wiem, czy nie z tamtej strony wyniósł, bo krzyczeli tylko jest, jest, no nie wiem.
Spokojnie, koleżanko, żaden bażant się nie zgubił, a już na pewno nikt dziewczynie nie podwędzi.
Zakończenie drugiego miotu, pełnia szczęścia. Udało mi się strzelić kogutka. No rewelacja. Niesamowite emocje, ręce mi się trzęsą, jakbym co najmniej jakiegoś słonia pozyskał. Super, super zabawa.
Na, na, na.
No coś takiego, a tak się Jarek starał. Jak się kiedyś role odwrócą, to zobaczymy, czy będzie pani taka odważna. Tymczasem trzeba się zbierać, bo mamy przecież jeszcze w zanadrzu jeden miot.
Właśnie przyjechał transport, który zabierze koleżanki, kolegów na następne pędzenie. Niestety patrzę na swój samochód i jestem przerażony. Przed wyjazdem wypieszczony, wymyty, trudy polowania znosi dzielnie, ale wygląda jak wygląda.
W międzyczasie pan reżyser robił wszystko, żeby tylko nasz nowicjusz przed kamerą wreszcie się rozluźnił. Do tego trochę folkloru za oknem i stres w końcu puścił. Chociaż na chwilę. Teraz jednak stery przejmie nieco bardziej doświadczony uczestnik polowania, nasz stary znajomy Heros. Nie tylko czworonożny tropiciel jest po raz kolejny na Hubertusie Spalskim. Wielu myśliwych, kiedy raz poczuło atmosferę tej imprezy, z chęcią zjawia się tu ponownie. Jarek pewnie też nie zawitał w te strony po raz ostatni, ale nie uprzedzajmy faktów.
Broń gotowa. Jesteśmy przed trzecim miotem. Mam nadzieję, że teraz szczęście nam mocno dopisze. W drugim miocie udało strzelić tego kogucika, to teraz zrobimy dublecika.
Trzeci. No i pięknie, zapowiada się zdecydowanie najlepszy miot. Nie tylko Jarkowi Hubert tak hojnie podarzył. Tym razem Heros będzie miał pełne ręce roboty, to znaczy łapy, a właściwie pysk. Tak jest, dobry piesek. Po prawdziwej inwazji bażantów przyszła chwila spokoju. No i dobrze, jeszcze by się kolegom lufy przegrzały, ale to jeszcze nie koniec. Gotowość i koncentrację trzeba zachować do momentu odegrania sygnału. Po ostrym strzelaniu pora zebrać wszystkie łupy. Żeby powstał pyszny i zdrowy rosół, wystarczy jeden tłusty kogucik. Dlatego niektórzy będą mieli po polowaniu zapas na kilka tygodni. Jarek też nie chce poprzestać na jednym garnku zupy, dlatego z poświęceniem i zacięciem dobrego labradora przeczesuje kolczasty młodnik.
Także możemy się pochwalić jeszcze jedną zdobyczą, czyli w tym miocie udało nam się strzelić 3 koguciki. Także średnia statystyczna rośnie, z czego jestem bardzo zadowolony. Zaczęliśmy od pudła w pierwszym miocie, w drugim miocie jeden kogucik, w trzecim miocie 3 koguciki. Jest power.
Power i poświęcenie wykazuje znacznie więcej kolegów. Na przykład nasz najmłodszy gość na polowaniu, który dzielnie asystuje swojemu tacie, ucząc się m.in. zasad współpracy i dyscypliny. Jak się okazuje, dobry pies to na polowaniu na pióro nie wszystko. Przyda się jeszcze baba, najlepiej taka, co pójdzie nawet tam, gdzie diabeł nie może.
Jeszcze masz jednego. No i on ma, tak.
Właśnie zakończyliśmy polowanie. Jak widać, pogoda nam dopisała, dzień jest piękny, atmosfera śliczna. Jak również pióro dopisało wyśmienicie, koledzy zadowoleni, uśmiechnięci. Ja też mam powody do zadowolenia, ponieważ udało się strącić 4 kogutki.
W tej chwili dojeżdżamy na taki wewnętrzny pochód po zakończeniu naszego polowania. Policzymy upolowane sztuki. Później po zakończeniu pojedziemy stąd na ten główny ceremoniał, już ostateczny do spały.
Pachnące kiełbaski są najlepszym wabikiem na wygłodniałych myśliwych, ale zanim zasiądą do stołów, trzeba rozładować pick-up i ułożyć pokot. Będzie więc okazja, żeby dokładnie policzyć upolowane bażanty i wyróżnić tych najlepszych i tych, którym dzisiaj oko brało na Maroko. Chociaż patrząc na ilość strzelonych ptaków, widać, że koleżanki i koledzy poważnie podeszli do polowania i odbyli solidny trening na strzelnicy. Kto zapracował, ten ma, a co?
Bardzo chciałem podziękować za wspólne polowanie, że minęło w sposób bezpieczny, koleżeński, towarzyski i w dobrej atmosferze. Pozyskaliśmy w sumie 60 kogutów bażantów i królewną polowania została koleżanka Jolanta Wnuczek.
Na zakończenie polowania dostajemy ciekawe prezenciki. Okazuje się, że mamy tutaj w środku mapki, gdzie się znajdowaliśmy. Wszystkie atrakcje są wyróżnione, zarówno łowieckie, jak i turystyczne. Także fajna lekturka na wieczór też, żeby się zapoznać i przedstawić znajomym, gdzie byliśmy, co robiliśmy i po co byliśmy.
Kolejny miły akcent na tym hubertowskim polowaniu. Jak więc widzicie, warto przynajmniej ten raz w roku spakować manatki i przyjechać do Spały. Brawa również dla jedynej Diany w naszym gronie. Korona króla, a raczej królowej polowania, to nie lada wyczyn. No i dowód na to, że panie wcale nie gorzej radzą sobie od mężczyzn z bronią w lesie. Krótko mówiąc, gratulacje i dla pani, i dla organizatorów. Zresztą wszystkim myśliwym należą się brawa.
Po polowaniu lotem błyskawicy przenieśliśmy się na uroczysty pokot, który odbył się w samym centrum Spały, gromadząc naprawdę sporo ludzi. Oczywiście nie zabrakło też ważnych osób związanych z polskim łowiectwem i odważnych polityków, którzy nie boją się utożsamiać z myśliwymi. Wszystko naprawdę w fajnej oprawie, tak aby zgromadzona publiczność zapamiętała Hubertusa z jak najlepszej strony. Na pokocie zwierzyny w tym roku nie było może zbyt dużo, ale każdy, kto kiedykolwiek był na spalskiej imprezie, wie doskonale, że nie o wynik polowania tutaj chodzi, a o wspominaną przez nas już nieraz przyjacielską atmosferę. Jakbyśmy wam tego nie opowiadali, to i tak nie odda to wrażeń, jakie odebralibyście będąc na miejscu. Na szczęście to impreza cykliczna, więc każdy, kto w tym roku nieco przysnął i przegapił ten wspaniały festyn, ma szansę wszystko nadrobić za rok, a właściwie to już za niecały rok. I tak jak to było tym razem podziwiać wiele pięknych wystaw i pokazów z prezentacją psów myśliwskich na czele. A że pogoda co roku dopisuje, to można przy okazji przejechać się bryczką albo po prostu pospacerować po spalskich lasach. Sporo działo się też drugiego dnia imprezy. To właśnie w niedzielę odbył się coraz bardziej popularny bieg, a właściwie mały maraton. Swoją obecnością zmagania sportowców zaszczyciło wiele legend lekkiej atletyki z Wandą Panfil na czele. I choć drugi dzień zarezerwowany był głównie dla fanów koni, to znalazło się również miejsce na pokaz sokolników. Tego dnia frekwencja również dopisała, więc po raz kolejny w świat poleci zupełnie inny obraz myśliwych i polskiego łowiectwa niż ten, który dociera do ludzi na co dzień poprzez szukające sensacji media. Na szczęście nie wszyscy w telewizji są żądni krwi, a już na pewno nie Jarek, który po całym dniu na podniesionym ciśnieniu ma prawo czuć się już nieco zmęczony. Dlatego pora chyba na dobranoc.
I dzień dobiega końca. Tak naprawdę kończy się impreza Hubertusa Spalskiego. Oczywiście jestem zmęczony, wyczerpany, ale zarazem bardzo, bardzo szczęśliwy. To, co dzisiaj doświadczyłem, jakie przeżyłem emocje, wspaniali ludzie, wspaniałe polowanie, duże uznanie dla członków Koła Łowieckiego Czajka z Łodzi. Naprawdę postarali się, panowie zrobili kawał dobrej roboty. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Impreza naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie odbierana przez społeczeństwo zewnętrzne, jak i samych myśliwych. Jestem zmęczony, ale szczęśliwy. Na pewno jeszcze raz tutaj powrócę. Ciekaw jestem bardzo, jak Przemek bawił się w Węgrowie. Czy tak samo wspaniale jak my? Ale o tym dowiemy się od samego Przemka.
Oczywiście, że się dowiemy, ale już nie w tym odcinku. Na wizytę w Węgrowie zapraszamy za tydzień. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądało polowanie na tamtejszym Hubertusie oraz czy Przemek bawił się lepiej niż jego spalski zastępca, oglądajcie kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór. A już za 2 tygodnie wracamy na moment do Namibii. Do zobaczenia.